Siemaneczko, tutaj Filip M i dzisiaj zobaczycie mój album. Nie mam zbyt dużo kart, ale pokażę wam moje gigantki. Biorę taką. Jeszcze mam... Yy, poczekajcie, bo mi się gdzieś tam dalej wzięła. I taką. I znów muszę włożyć, więc czekajcie. Dobra, włożyłem. Tu będzie strona takich kart. Poczekajcie. Tu będą limitki. Tu będą złote. Tu będą znaki. Tu są takie karty, nie wiem, stare karty, stare karty, stare karty. Nowe, dobre karty. Słabe. No i tu słabe i tu będzie kolejna strona. A wy napiszcie, ile tu jest łącznie kart i musicie zostawić lajka i subka. Więc dzięki!